Dzień dobry, dzień dobry. Na pasiece w Beskidzie Niskim. Mamy dwudziesty czwarty luty, godzinę piętnastą. Na szorcie pokazałem Wam oblot popołudniowy. Pszczół było bardzo dużo. Bardzo fajnie się oblatywały. W każdym, w każdym ulu pszczoły są. Także dla mnie fajny znak, że wszystkie ule do tej pory przetrwały. W tym najmniejszy był oblot, ale później pszczoły zaczęły się oblatywać i w tym, i tutaj oblot trwa naj, najdłużej, bo do tej pory jeszcze jakieś tam ostatnie pszczoły się oblatują. W tym też, o tutaj e, pszczoły latają, tutaj przylatują z pyłkiem, pszczoła z pyłkiem, tu następna i w tym również. E, a filmik, e, filmik nagrywam trochę też po to, żeby odpowiedzieć na, na komentarze, które pojawiły się pod ostatnim filmem. Tam było dosyć sporo, tam film dotyczył odymiania apiwarolem wiosną uli, które zrobiłem kilka dni temu. No i tam było dosyć sporo takich dość krytycznych komentarzy. I tak chciałem w tym filmiku trochę, trochę do tego się, się właśnie też odnieść. Pierwsza sprawa jest taka, że ja jestem takim sobie pszczelarzem amatorem i pod żadnym względem nie naśladujcie tego, co ja robię, bo ja się w dalszym ciągu uczę, a na YouTubie jest wiele, wiele innych kanałów, które mają dużo większe doświadczenie, na których pszczelarze pokazują, no dzielą się swoim doświadczeniem dużo większym niż moje. Ja tutaj sobie pszczoły hoduję hobbystycznie, pokazuję Wam też tak, jak to jest rzeczywiście, nic tutaj nie, nie udaję. Co robię na pasiece, to Wam pokazuję, a filmy, filmy kręcę sobie też niejako na taką swoją pamiątkę, zawsze sobie mogę wrócić do nich, co w poprzednim sezonie na pasiece się działo, co w jakim czasie robiłem. Także nie traktujcie to w żaden sposób, tych filmów w żaden sposób edukacyjnie i, i nie naśladujcie ich, a jeśli już chcecie coś robić tak jak ja, no to zweryfikujcie to sobie w, czy w jakiejś prasie pszczelarskiej, czy w książkach pszczelarskich, czy na innych kanałach pszczelarskich, które mają dużo większe doświadczenie, chociażby, nie wiem, Pasieka na Bradzie, czy Pasieka Marcyś, czy tych kanałów jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo na, na YouTubie. I na pewno dostaniecie tam lepszą wiedzę niż to, co ja Wam tutaj pokazuję. Druga sprawa, Odnośnie odymiania tym apiwarolem wiosną. Bardzo dużo tam komentarzy się pojawiło, za, za, za które Wam bardzo dziękuję, bo większość była e, bardzo ciekawa i też wiele mi też dała, że tak powiem, do myślenia i myślę, że wiele też się z nich, e, z nich dowiedziałem. E, wiele osób tam zwracało mi uwagę, że jeśli, jeśli w ulach był już czerw, no to to odymianie e, nie miało, nie miało sensu, ponieważ cała waroza już była pod zasklepem, pod zasklepionym czerwem. I tu się muszę przyznać o tym, że wiosną, gdy, gdy tylko czerw się w ulach pojawi, cała waroza wchodzi pod czerw, pod czerw, o tym nie wiedziałem. Myślałem, że to jest jakaś część warozy, która tam wchodzi, a reszta, reszta nadal bytuje na pszczołach. Więc jeśli tak jest, no to dzięki Wam za, za uwagi i w przyszłym sezonie myślę, że zrobię to troszkę inaczej, albo wcześniej, albo innymi metodami będę, będę tutaj walczył z tą warozą. Szukałem też sobie w literaturze jakichś badań naukowych na ten temat, które by pokazywały, jak to rzeczywiście z tym, z tym czerwem jest i czy rzeczywiście jest tak, że wystarczy tylko trochę tego czerwiu w ulu, żeby cała waroza się pod nim schowała. No i takie zabiegi jak odymianie apiwarolem były, były nieskuteczne. No, takich jednoznacznych badań czy artykułów nie znalazłem. Jeśli macie, macie taką wiedzę, znacie jakieś takie badania, bardzo proszę, jak tylko możecie, podeślijcie, czy zostawcie link w komentarzu, czy, czy napiszcie, gdzie, gdzie można znaleźć właśnie o tym, o takiej sytuacji informacje. Druga sprawa, no odymienie apiwarolem. Tam pojawiły się też takie sugestie, że to jest bardzo stresujące dla pszczół i nie powinno się tego robić wiosną. No ja powiem wam tak szczerze, no ja jeszcze jakiegoś dużego doświadczenia nie mam. Staram się robić wszystko zgodnie ze sztuką i swoją wiedzą. Tutaj kierowałem się, e, kierowałem się ulotką otrzymaną wraz z, no, z, u weterynarza wraz e, z apiwarolem, w której jasno jest napisane, tutaj sobie zaznaczyłem, że najlepsze wyniki w zwalczaniu warozy zyskuje się przeprowadzając odymianie wiosną dwukrotnie i jesienią dwu- lub trzykrotnie w odstępach czterech do sześciu dni, kiedy w ulu znajduje się najmniejsza ilość zasklepionego czerwiu. Tak tutaj piszę, to jest oficjalna, oficjalna ulotka apiwarolu, więc ja odymiłem pszczoły jesienią dwukrotnie, no i teraz wiosną odymiłem raz i kolejnych zabiegów no na razie nie planuję, więc tak to wygląda.
I tak wam też no, chciałem pokazać, jak to, dlaczego tak to zrobiłem. Po, po prostu zasugerowałem się, się ulotką w leku, którą dostałem wraz z lekiem. Apiwarol też substancja, którą kupuje się w lecznicy weterynaryjnej. Też tak ją, tak ją kupiłem i, i podałem ją pszczołom. No, jak widzicie, wszystkie ule do tej pory żyją, pszczoły w nich i, i, i myślę, że no w tym, do, te, do tej pory na razie skuteczność zimowli u mnie jest stuprocentowa. Cztery ule i we wszystkich, we wszystkich ulach pszczoły są. Z takich jeszcze uwag, które od tych, to jest, będzie mój, to po tych dwóch sezonach, których mi zajmuję się pszczołami, tak amatorsko, które zauważyłem, to to, że istnieje bardzo dużo sprzecznych, sprzecznych ze sobą teorii. Jeden pszczelarz ci powie, że coś jest super dla pszczół i bardzo im pomaga, drugi, że ta sama metoda wykańcza pszczoły, zabija i szkodzi im. Także, także tutaj pszczelarstwo to jest, no, no trzeba jakoś to wypośrodkować i jakoś z tymi chorobami pszczelimi walczyć. A tak jak mówię, e, istnieje bardzo dużo, że tak powiem, interpretacji tych, e, tych metod leczenia i e, informacji o nich. Także to jest taka kolejna sprawa. E, co ja Wam tu jeszcze chciałem powiedzieć? No, bardzo Wam dziękuję za te komentarze, bo większość z nich była bardzo, bardzo przydatna i dała mi do myślenia, także jeszcze raz Wam za nie, za nie dziękuję. No, zdarzyły się też takie trochę bez sensu, typu na przykład komentarz, że to jest film o tym, jak tego nie powinno się robić i, i tyle. No takie komentarze, no to trochę są bez sensu, no bo nic nie wnoszą do sprawy, ale tak jak mówię, to były takie jednostkowe, większość była bardzo, bardzo sensowna, za które Wam, Wam bardzo, bardzo dziękuję. I co? Ja postanowiłem też, kupiłem ciasto cukrowe, więc, więc postanowiłem, więc podkarmię też pszczoły. Myślę, że nie zaszkodzi im to, a teraz ma być kilka dni bardzo ciepłych, nawet do, do, do piętnastu stopni u nas w Beskidzie Niskim. Potem pewnie znowu przyjdzie, wróci zima, tak jak to było w poprzednich latach, że właśnie w zimie były okresy bardzo, bardzo ciepłe, po których wracała zima i, i jeszcze minusowe temperatury, więc, więc postanowiłem Podać, podać pszczołom ciasto cukrowe. Też pewnie będziecie mieć różne opinie na ten temat, na, na temat podawania ciasta cukrowego, ale ja właśnie z tego względu, że jeszcze nie mam jakiegoś dużego doświadczenia z pszczołami, wolę to ciasto, wolę ten, to ciasto im podać i jeśli będą chciały sobie je, go pobrać, to sobie pobieram, jeśli nie będą chciały pobrać, to sobie go nie pobiorą. I co? No i chyba tyle w tym, e, chyba tyle na teraz. E, ja idę, e, idę po ciasto i podam ciasto pszczołom do uli. O, zobaczcie jeszcze jaka wiosna u nas w Beskidzie Niskim. Ok, ciasto mam przygotowane. Tu sobie wyciąłem folię, takie prostokąty i tym prostokątem otworzymy po jednym pajączku w każdym ulu i tym prostokątem położymy w ulu na, na powałce, także jak pszczoły będą chciały, to sobie będą pobierać ciasto. Mam tutaj takie worki, worki jednokilogramowego ciasta i każda, każdy ul dostanie po jednym kilogramie. Ok, jesteśmy przy pierwszym ulu. Otworzymy go sobie. Wyciągniemy pajączek. Zobaczcie, jakieś pszczółki sobie tutaj chodzą. I ciasto. Pyk. Pyk. Tutaj mam e, zakryte pajączki. Może jeden pszczołom otworzymy. Tak, żeby miały dopływ. Dopływ też powietrza tutaj od góry. A ten niech sobie zostanie. I to zostawimy tak. I pierwszy, pierwszy ul mamy załatwiony. No i tak teraz e, w każdym jednym kolejnym będziemy działać. Tutaj nam pszczoły wyszły. Jak one to zrobiły. Zobaczcie, jak to wygląda w tym ulu.
No i jakoś im tutaj tą, e, to ciasto musimy, e, musimy położyć. Ok, w tym ulu jest, e, jest trochę gorzej położyć to ciasto, bo tutaj mam tą podkarmiaczkę powałkową, ale tą blachę obróciłem w drugą stronę i położyłem im tutaj, tutaj na tej, na tej blaszce. Myślę, że, że będą sobie pobierać, jeśli będą, będą potrzebować w taki sposób. No i został mi jeszcze ten jeden ul. To będzie zrobione tak podobnie jak w tych ulach, więc już Was Wam tego nie będę pokazywał, bo bez sensu. Także to tyle w tym filmiku, tyle Wam chciałem powiedzieć. Jeszcze raz e, proszę Was, nie traktujcie tych, e, tych filmów jakieś, jakie tam porady, mm, ponieważ no nie jestem jakimś doświadczonym e, pszczelarzem i tak jak Wam mówię, też dopiero, e, dopiero się uczę, więc bardziej traktujcie te filmy w sposób rozrywkowy, czy zobaczenia, co tam u moich pszczół słychać, mniej jako, jako rady. I jeśli już coś chcecie powtarzać, powtarzać za mną, no to najpierw upewnijcie się, czy, czy ja czasem jakiegoś błędu nie popełniam. To chyba tyle dzisiaj w dzisiejszym filmie. Jeszcze raz dzięki za komentarze, za oglądanie i do następnego filmu. Trzymajcie się. Hej.